Zdarza się tak, że dorosły człowiek, wchodząc do domu, czuje się bezradny jak dziecko, albo w sytuacjach, kiedy coś przypomina nam przeszłość, zatrzymuje się w nas życie, tak jakbyśmy się zamrażali, jakbyśmy nie mogli wykonać ruchu, dokonać wyboru. Chcemy Cię zaprosić do odcinka, który przygotowaliśmy razem z Youniversity w ramach serii Wybieram siebie, wybieram życie, byś mógł przyjrzeć się temu, czy być może nie jesteś ubrany w pewnego rodzaju zaklęcia, które zatrzymują w tobie życie. I chcę Cię zaprosić do tego, żebyś zobaczyła, zobaczył, jakie inne słowa, jeśli zaczniesz je wybierać, pomogą Ci dokonywać wyborów innych niż te do tej pory. Wyborów życia, wyborów bycia po swojej stronie, wyborów, które napełnią Cię radością i szczęściem. Zostań z nami, zapraszam. Może być tak, że pragnienie życia już się w tobie obudziło. Jest nawet taka tęsknota za tym, żeby było inaczej, a jednocześnie w twoim ciele, w różnych jego miejscach pojawia się napięcie, coś w rodzaju takiego ścisku, czegoś, co cię zatrzymuje. Chcę cię zaprosić na chwilę do świata wróżek, bo może być tak, że jesteś kolejną osobą, na którą rzucono zaklęcie. To jest o tym, o czym piszemy w książce, że wielu z nas jest uwięzionych w klatce, którą są słowa naszych rodziców. Nasi rodzice rzucili na nas zaklęcia, które powodują, że w nas rodzi to różnego rodzaju napięcie. Co to znaczy? To znaczy, że siedzimy w klatce oczekiwań, która zatrzymuje życie. Zobacz, życie to nie zabawa, najpierw praca, potem zabawa, na przyjemności trzeba sobie zasłużyć, weź się w garść, musisz być dzielny. I to są sytuacje, w których zostaliśmy powkładani w pewnego rodzaju ubranka, właśnie te role i oczekiwania, tylko nie zauważyliśmy, że już z tych ubranek wyrośliśmy. Jakie są tego konsekwencje? Konsekwencją tego jest na przykład to, że być może, sprawdź to teraz, masz płytki oddech. Że kiedy oddychasz, jakby nie wchodził do brzucha, jakbyś nauczył się, nauczyła zatrzymywać oddech. Bo nie wolno było oddychać pełną piersią.
Bo trzeba było być grzecznym, cichym, miłym, być może nawet ułożonym. Może być tak, że masz taki objaw w postaci ciągle bolących cię pleców. Powiesz, a to z przepracowania albo z jazdy samochodem. Być może. A może napięcia w twoim ciele i sztywność, która im towarzyszy, wynika z tego, że ciągle robisz za dużo, że ciągle się nadużywasz, że ciągle robisz zbyt duży ruch zarówno w życiu, jak i w swoim ciele. I ciągle siebie opuszczasz. Tak jakbyś musiała ciągle coś nadrobić, do czegoś doskoczyć, do czegoś dobiec. Bo być może słyszałeś takie zaklęcie pod tytułem stać cię na więcej. Albo gdybyś się postarał, to mógłbyś zrobić więcej. To jest tak, że za każdym razem, kiedy rezygnujesz z ważnej dla ciebie potrzeby, bo spełniasz oczekiwania otoczenia, to tak jakbyś fundował sobie mikrośmierć w organizmie. Bo napięty mięsień nie może z tobą współpracować. Tutaj psychosomatyka jest bardzo, że tak powiem, jednoznaczna. Im bardziej nadużywasz siebie, zobacz, im bardziej masz pięści przygotowane do walki, do ataku, do walczenia o siebie albo o kogoś, tym mniej jest luzu, tym mniej jest swobody. Chciałabym cię teraz zaprosić do tego, żebyś oddał stare ubrania. I chcę to zrobić z tobą na dwóch poziomach. Na poziomie metafory, ale też w realnym życiu. Takie mam pytanie do ciebie. Gdybyś teraz otworzyła swoją szafę, to ile tam jest ubrań, które jeszcze kiedyś ubiorę, były ładne, schudne, szkoda oddać, były drogie. Takich starych rzeczy, które wiszą w twojej szafie, ale nie pozwalają na oddech, trzymają cię w tym starym. Są takim workiem, który powoduje, że zamiast pójść ku życiu, ty cały czas trzymasz coś starego. To tak jakbyś trzymał sznurki przeszłości w rękach. No właśnie te zaklęcia. Taki z metaforą ubrań kojarzy mi się taka sytuacja, kiedy osobista, kiedy wracam z pracy jest czasami u mnie moja mama, to ona za każdym razem, choć mam już bardzo dużo lat, pyta, dlaczego się nie przebierasz? Ja mówię, dlaczego miałabym się przebierać? Bo przecież w domu nosi się inne ubrania niż te w pracy. Dlaczego? Bo do pracy ubrania są niewygodne. Moja mama żyje przeszłością. Kiedyś chodziła w niewygodnych garsonkach. Ja chodzę w swobodnych, lekkich sukienkach i nie ma znaczenia, czy jestem w pracy, czy w domu. Ale w jej głowie ja powinnam coś zrobić tak, jak ona to sobie wymyśliła, bo zawsze tak było. Żeby móc wybierać życie, trzeba, no właśnie, zbudować siebie z nowych słów. Odłożyć stare zaklęcia. Musisz być jakiś, musisz być jakaś, a nauczyć się wybierać nowe słowa. Chodź zobaczysz, jak możemy to zrobić. Zapraszam Cię teraz do ciekawej wymiany. Starych, szarych, przyciasnych, brunatnych ubrań, tych zaklęć, w które Cię włożono, na nowe, odświeżające słowa, które dają Ci poczucie wolności, wartości i swobody oddechu. Chodź. Dziękuję gryzącemu sweterkowi typu bądź grzeczna. Odwieszam szary szal. Nie rób kłopotu. Rezygnuję z szaroburej sukienki bycia niewidzialnym dzieckiem. Oddaję bluzeczkę pod tytułem Nie czuj, nie potrzebuj, nie płacz. I jakieś stare kawałki, nie złość się i musisz być dzielna i silna. Postanawiam wybrać słowa, które mnie zbudują. Pójdź tam ze mną. Teraz mogę wybrać słowa, które będą mnie ubierały na nowo. Pierwsze moje ukochane słowo to słowo wybieram. Wybieram siebie i wybieram życie.
Bo mam prawo do tego, by być szczęśliwa. Mam prawo do radości, mam prawo do przyjemności, mam prawo do odpoczynku, do sukcesu i do zabawy. Również do ciężkiej pracy, jeśli tak wybiorę. To, co ważne, to słowo stwarzające wybaczam. Wybaczam sobie, że tyle razy się opuściłam i tyle razy wybierałam kogoś innego. Wybaczając, robię miejsce na nowe. Jedno z piękniejszych słów stwarzających to słowo proszę. Proszę Cię o pomoc, bo proszę Cię o Twoją moc. Proszę, bo zasługuję na to, żeby być ze mną. Zasługuję na opiekę i bezpieczeństwo. Dziękuję za siebie, za moje wybory, za to, kim jestem i co osiągnęłam w życiu. Przepraszam, jeśli zrobiłam coś, co było kolejnym wyborem przeciwko życiu mojemu lub innych ludzi. Doceniam, bo nadaję wartość, bo życie ma wartość, bo ja jestem osobą, która jest wartością. I na koniec moje ukochane słowo stwarzające. Obiecuję. Obiecuję, że już się nie opuszczę. A jeśli się to wydarzy, to po raz kolejny wrócę do tego, że wybieram siebie i wybieram życie. Te słowa mają moc. To ty decydujesz, co wybierasz i w jaką tożsamość się ubierasz. Wybierz siebie, by wybrać życie.